Ramtha o wniebowstępowaniu, luty 2023 rok. Ramtha jest oświeconym mistrzem, nauczycielem, który podczas swojego życia zrozumiał, jak tworzymy rzeczywistość i odkrywamy niezwykłość w życiu, wykorzystując nieograniczony potencjał naszego umysłu. Jeśli chcesz przynależeć do tej częstotliwości, musisz posiadać fizyczne ciało i w nim zamieszkać. Jedna z dróg, aby je uzyskać, prowadzi przez kanał biologiczny. Jedyna inna droga, aby mieć ciało w celu doświadczenia tej rzeczywistości, to narodzenie się przez kanał biologiczny, utrzymanie w pełni integralności ja i całkowite uaktywnienie organu zwanego mózgiem. Kiedy całkowicie uaktywnisz mózg do jego pełnej wydajności, będziesz w stanie, kiedy tylko zechcesz, nakazać twojemu ciału, aby podniosło swoją częstotliwość do takiego stopnia, że przekroczy ona częstość materii i twoje ciało przeniesie się do egzystencji świetlnej. To się nazywa wniebowstąpieniem. Wniebowstąpienie jest po prostu zdolnością zabrania całości twojego jestestwa do innego, zaakceptowanego przez ciebie wymiaru świadomości. Śmierć to także droga, aby tam dotrzeć, ale oznacza, że pozwolisz strukturze ciała zestarzeć się, umrzeć i przestać istnieć. W ten sposób nie będziesz miała ciała. Wniebowstąpienie jest zabraniem ciała ze sobą. Ci, którzy w niebo wstąpili z tej rzeczywistości, wynieśli się ponad śmierć. Używając mocy myśli, nauczyli się podnosić częstotliwość struktury molekularnej ciała do takiego stopnia, że byli w stanie zabrać je w egzystencję świetlną i w ten sposób na zawsze uwolnić się od śmierci. Uczeń. Nie jestem pewna, czy rozumiem, jak wniebowstąpienie pozwala wrócić do tej rzeczywistości.
Ramtha, widzisz, mistrzyni, kiedy jesteś w stanie zabrać ciało ze sobą, to oznacza, że możesz podnieść czy też obniżyć jego częstotliwość w zależności od twojej woli. Tak więc, jeżeli zechcesz wrócić do tej częstotliwości, już nigdy nie będziesz musiała szukać innego ciała, z innym ego, aby mieć jeszcze jedno życie w innej rodzinie, w innym kraju. Nigdy już nie będziesz musiała urodzić się ponownie w tej rzeczywistości o ograniczonym poziomie myślenia, tylko po to, aby znaleźć się pod wpływem programów świadomości społecznej i walczyć o prawo do ekspresji siebie, by odzyskać Twoje obeznanie. Nie będziesz musiała uczyć się od początku, że ciało może zostać przekształcone w formę z czystego światła, z którego ono pochodzi. Nie będziesz musiała uczyć się od początku, że ta rzeczywistość to tylko iluzja i gra. Kiedy osiągniesz wniebowstąpienie, będziesz posiadała ciało na zawsze i będziesz mogła przyjść i odejść w zależności od Twojej woli, w Twoim własnym ciele. Wtedy, kiedykolwiek zapragniesz pojawić się tutaj, wszystko, co musisz zrobić, to obniżyć częstotliwość Twojego ciała do stopnia, w którym będzie wibrowało tak, jak ta rzeczywistość. I się tutaj znajdziesz. Wszyscy posiadacie zdolność wniebowstąpienia, ponieważ to, co się ukrywa za iluzją waszego ciała, jest twórcą wszechświatów. Wniebowstąpienie może nastąpić dzięki waszej własnej decyzji i nieograniczonemu myśleniu. Kiedy nauczycie się niecenzurowania waszych myśli i pozwolicie sobie odbierać wszystkie myśli, uzyskacie moc i zdolność przekształcenia się w cokolwiek zapragniecie. Wtedy, używając waszego umysłu, możecie zrobić, co tylko zechcecie i stać się kimkolwiek. Możecie skoncentrować się na waszym ciele, rozkazać, aby wibrowało szybciej i ono zacznie się przekształcać w zgodzie ze wzorcem, który wybraliście i niezachwianie posiadacie w waszych myślach. Całe wasze ciało zacznie wibrować szybciej. Kiedy to nastąpi, podniesie się jego temperatura i otoczy je poświata.
Kontynuacja szybszej wibracji sprawi, że materia ciała przekształci się w czyste światło i następnie w czystą myśl. Wtedy to, co było widzialne, stanie się niewidzialne. Uczeń. Wygląda na to, że wniebowstąpienie jest trudne do osiągnięcia, gdyż nie słyszymy zbyt często o ludziach, którzy w niebo wstąpili. Ramtha. Jest właśnie odwrotnie, mistrzyni. Wniebowstąpienie jest bardzo łatwe do osiągnięcia. Jest łatwiejsze od śmierci. To, co jest trudne do osiągnięcia, to zaprzestanie cenzurowania Twoich myśli. To, co jest istotnie trudne do osiągnięcia, to uwolnienie się od iluzji czasu, aby znaleźć cierpliwość, która pozwoli Ci to osiągnąć. Ale kiedy tego dokonasz, wniebowstąpienie znajduje się na odległość jednej myśli od Ciebie. Wtedy będziesz posiadała ciało na wszystkie czasy i będziesz mogła podróżować do jakiejkolwiek płaszczyzny istnienia, kiedy tylko zapragniesz. Uczeń. I nigdy już nie doświadczę śmierci? Ramtha. Nigdy. Jak mogłabyś, jeśli znajdujesz się ponad nią? Wiesz, śmierć jest wielką iluzją. Śmierć została zaakceptowana jako rzeczywistość na tej płaszczyźnie istnienia, ponieważ wszyscy myślą, że jest nieunikniona i w ten sposób tak się stało. Istoto, jedyna rzeczywistość to życie. Wszystko inne jest iluzją. Iluzje to myśli, które są grami przekształconymi w rzeczywistość. Śmierć niekoniecznie musi być nieuniknionym przeznaczeniem w tym królestwie. Jest znacznie łatwiej zabrać ciało ze sobą. Wtedy już nigdy nie będziecie musieli urodzić się za pośrednictwem biologicznego kanału, aby znaleźć się w świadomości, która, co jest bardzo smutne, nie akceptuje waszej pamięci. Uczeń. Tak więc nie musimy umrzeć?
Ramtha. Nikt nie musi umrzeć. Umrzecie jedynie wtedy, kiedy uwierzycie, że to nastąpi. Ciało nie musi umrzeć. Bogowie, którzy je stworzyli, nie zaprojektowali go, aby istniało tylko na krótki okres czasu. Ciało zostało zaprogramowane, aby funkcjonować za pośrednictwem gruczołów wydzielania wewnętrznego, a nie organów wewnętrznych. Dzięki hormonom produkowanym przez gruczoły może ono żyć setki tysięcy lat i nigdy się nie zestarzeć. Tak właśnie ciało zostało zaprogramowane w swojej strukturze komórkowej. Jeszcze nie tak dawno w waszej historii żyły istoty przez tysiące lat. Śmierć przynosi koniec ciału, ale nie osobowości. Jednak to właśnie z powodu osobowości siła życiowa w ciele ulega degeneracji i to doprowadza ciało do śmierci. Wasze ciało robi tylko to, co mu powiecie. Wasza dusza, która znajduje się zaraz przy sercu, rządzi całym ciałem za pośrednictwem struktury emocjonalnej. To dusza stymuluje wydzielanie się hormonów, aby utrzymać ciało przy życiu. Ona nie robi tego samodzielnie, ale raczej pod kierunkiem waszych postaw i procesów myślowych. Po okresie dojrzewania, ze względu na wasze podejście do życia tutaj, hormony przestają być wydzielane. Kiedy ich produkcja zanika, uaktywnia się hormon śmierci i całe ciało zaczyna mieć problemy, starzeć się i umierać. Hormon śmierci uaktywnia się, ponieważ żyjecie w poczuciu winy, osądzania siebie samych i strachu przed śmiercią. W waszej opinii piękno jest związane z młodym wyglądem, a nie z charakterem czyjegoś jestestwa. Przygotowujecie się do śmierci, kupując ubezpieczenie, aby was pochowano. Kupujecie ubezpieczenie, które zabezpiecza waszą własność w przypadku choroby. Robicie wszystko, aby przyspieszyć proces starzenia się i śmierci ciała, ponieważ absolutnie się tego nie spodziewacie. Ciało jest tylko służącym, instrumentem używanym przez kolektywną myśl. To jest wspaniała kreacja, najdoskonalszy instrument, jaki istnieje.
Ale ono nie zostało stworzone ze swoim własnym umysłem. Ono zostało stworzone specyficznie, aby być służącym i będzie żyło tylko tak długo, jak długo wy mu na to pozwolicie. Jeżeli akceptujecie myśli o starzeniu się, spodziewając się, że wasze ciało zwiędnie i umrze, albo jeżeli odmawiacie sobie miłości, szczęścia i radości, wasze ciało stopniowo ulegnie korupcji śmierci. Wiesz, mistrzyni, że gdybyś tylko zechciała, w tym momencie możesz zupełnie zatrzymać czas i żyć w nieskończoności teraz. Ponieważ czyż czas nie jest tylko iluzją? Czy ktoś kiedykolwiek widział czas? Istnieje tutaj wielka hipokryzja, ponieważ wy nie chcecie wierzyć w niewidzialne sfery życia, jednak czcicie czas i jesteście jego niewolnikami. Posiadacie w was samych dokładnie w tym momencie moc wewnętrzną, aby odwrócić proces starzenia, przywrócić młodość ciału i żyć na wieki. Jak? Po prostu dzięki waszej postawie. Jeżeli nie chcecie, aby wasze ciało zestarzało się i zmarło, zmieńcie waszą postawę. Uwierzcie, że wasze ciało jest nieśmiertelne i tak się stanie. Wyeliminujcie z waszego życia wszystko, co przypomina, że ma koniec i ono nigdy się nie skończy. Usuńcie z waszego słownictwa słowo starość. Zamiast niego używajcie słowo wieczność. Przestańcie obchodzić wasze urodziny, ponieważ to tylko daje świadectwo procesowi starzenia. Jeżeli obchodzenie urodzin sprawia wam przyjemność, czyńcie to nadal, ale odwróćcie liczenie lat i stańcie się młodsi. Jeśli nie spodziewacie się śmierci, nigdy jej nie poznacie. Żyjcie zawsze w momencie obecnym. Nigdy nie myślcie o żadnej przyszłości, która nie jest tym teraz. Wasze teraz stanie się wiecznością, jeżeli mu na to pozwolicie. Nigdy nie zastanawiajcie się, jak długo będziecie żyć, ponieważ będziecie żyć zawsze. Myślcie, że wasze ciało jest wieczne i tak się stanie.
Tak po prostu jest. Kochaj siebie, mistrzu. Błogosław swoje ciało. Rozmawiaj z twoją duszą, która jest panem twojego jestestwa, i nakaż jej, aby przywróciła enzymy młodości twojemu ciału, a tak się stanie. Wiedz, że twoje ciało może żyć w nieskończoność. Jak może ono żyć w nieskończoność? Powiedz mu, że ty tego chcesz. Osiągniecie nieśmiertelność tylko wtedy, kiedy uwolnicie się od stanu umysłu, w którym akceptujecie śmiertelność. Iluzja śmierci mogłaby być wyeliminowana przez większość ludzi, gdyby żyli nie w przyszłości czy przeszłości, ale w kontinuum teraz. I gdyby żądza życia była większa niż oczekiwanie na śmierć. Ten sposób myślenia zostanie wyeliminowany w nadchodzących latach, ponieważ czas przestanie istnieć i nowe zrozumienia staną się realnym doświadczeniem każdej osoby na tej płaszczyźnie istnienia. Wtedy śmierć przekształci się w bezsensowną nicość. Uczeń. Mam następne pytanie związane z wniebowstąpieniem. Czy wniebowstąpienie jest tym, czego dokonał Jezus, kiedy zmartwychwstał i pojawił się ponownie? Ramtha. Istotnie, to właśnie tak Jeszua, syn Józefa, to zrobił. To jest to, co ja zrobiłem. To jest to, co zrobił Budda, co zrobili Ozyrys, Omeka, Jukat i Rakabia. Istnieją tysiące innych, o których nie macie pojęcia. Uczeń. Czy spodziewasz się, że wielu z nas osiągnie wniebowstąpienie w tym okresie życia? Ramtha. Tylko kilka osób wniebowstąpi w tym życiu, ponieważ tylko kilka osób naprawdę doceni to, czego się tutaj uczy. Większość umrze, ponieważ żyje w świadomości procesu starzenia się i choroby oraz dlatego, że jedyne, czym się przejmują, to czy ta wspaniała maszyna, dzięki której poruszają się w tej rzeczywistości, dobrze wygląda.
Z tego powodu zestarzeją się, ciało przestanie funkcjonować i umrze. Wtedy duch i dusza uwolnią się od ich więzi z ciałem. Jednak, aby wrócić do materialnej rzeczywistości, będzie im potrzebny następny wehikuł, za pośrednictwem którego będą się mogli tutaj wyrażać. Właśnie w ten sposób zachowana jest ciągłość reinkarnacji mistrzów. Większość z was umrze, ale to nie znaczy, że wszystko się skończyło. To tylko oznacza, że kostium ciała został zdjęty i będziecie musieli założyć inny. Ale jeżeli zdecydujecie się tutaj wrócić, wrócicie do świadomości, która ułatwi wniebowstąpienie, ponieważ wkrótce będzie ono istniało jako zrozumiana i zaakceptowana rzeczywistość. Ramtha. To nagranie, przesłanie zawiera jedne z najważniejszych informacji, jakie potrzebuje świat ludzi usłyszeć oraz wprowadzić w praktykę. I możesz być posłańcem tych prawd, ukochana istoto boska. Wystarczy tylko, że zaproponujesz wysłuchanie tych wiadomości swym bliskim i znajomym. Chodzi nam jedynie o przekaz dobra z dobrej woli. Wiedz, że kocham Cię z czystego serca, z pokorą, bezwarunkowo i pragnę Twej miłości dla nas wszystkich. I tak się stało.